Gdy spryt na szczyt wyniesie jakiś byt, ten pewny swego zdaje się. Wtem los, nasz boss. Życie człowieka na to i znów co jakiś czas i na to i znów Życie człowieka na to i znów co jakiś czas i na to i znów
Buczku, pytanie za sto punktów. Moi kochani, i pytanie numer dwa. Czy coś się zmieniliśmy? Czy Paweł się zmienił, czy nie? A, a, ale mówcie szczerze, mówcie szczerze, nie?
Szczerze, bardzo proszę, szczerze.
Kochani, yy, wspominamy ten koncert przez sześciu lat. Tru, truskawki były wyśmienite. Dziękujemy za dzisiejsze zaproszenie. I naprawdę pytanie numer dwa jest takie. Paweł chciał zaśpiewać dla Bernadetki.
Czy jest tu jakaś? Niech się ujawni. Rączki do góry, proszę.
Są z prawej Bernadetki, wielkie brawka dla tych dziewczyn, moi drodzy.
Są! Mnóstwo Bernadetek, mnóstwo.
To jedziemy, kochani. Proponuję tradycyjnie wszystkie rączki do góry. Ja macham do was. Wy machacie do nas. Wszystkie ręce machają. Z tyłu też. Bernadetki szaleją.
Pod parasol.